Na tej lekcji poznasz cechy podzielności liczb przez 5, 10 i 100. Z poprzedniej lekcji wiesz już, że cecha podzielności to metoda umożliwiająca stwierdzenie, czy dana liczba jest podzielna bez reszty przez inną. Wiesz również, że cechy podzielności pozwalają rozstrzygnąć taką podzielność, nie używając przy tym kartki z ołówkiem ani kalkulatora. Dziś skupimy się na podzielności liczb przez 5, 10 oraz 100. Reguły podzielności przez 5, 10 i 100 są konieczne do zapamiętania, gdyż ich znajomość będzie w dalszej nauce bardzo przydatna. Najpierw przeanalizujmy podzielność liczb przez 5. Zapamiętaj, każda liczba dzieli się przez 5, jeśli ostatnią cyfrą jest 0 lub 5. Zerknijmy na kilka przykładów. Mamy taką liczbę 125. Teoretycznie w pierwszej chwili nie bardzo wiemy, czy ta liczba dzieli się przez 5. Oczywiście moglibyśmy wykonywać obliczenia. Jeśli wynik wyszedłby bez reszty, to faktycznie nasza liczba byłaby podzielna przez 5. Jednak jest na to prostszy sposób. A my wolimy prostsze sposoby. Jeśli chcemy sprawdzić, czy dana liczba jest podzielna przez 5, wystarczy, że spojrzymy na ostatnią cyfrę. Czy jest to 0 lub 5? W naszym przypadku tak, więc odpowiedź jest prosta. Liczba 125 jest podzielna przez 5. Inny przykład. Liczba 255 oraz liczba 650. Sprawdźmy, czy są podzielne przez 5. Liczba 255 na końcu ma cyfrę 5, więc liczba jest podzielna przez 5. Liczba 650 na końcu ma cyfrę 0, więc liczba jest podzielna przez 5. Wniosek? Obie liczby są podzielne przez 5. Teraz omówimy podzielność liczb przez 10. Zapamiętaj. Liczba dzieli się przez 10, jeżeli jej ostatnią cyfrą jest 0.
Spróbujmy przeanalizować kilka przykładów. Mamy liczbę 120. Jeśli chcemy sprawdzić, czy dana liczba jest podzielna przez 10, wystarczy, że spojrzymy na ostatnią cyfrę. Czy jest to 0? W naszym przypadku tak, więc odpowiedź jest prosta. Liczba 120 jest podzielna przez 10. Jeszcze jeden przykład. 445. Na końcu mamy cyfrę 5. Nie jest to 0, więc liczba ta nie jest podzielna przez 10. A jak sprawa wygląda w przypadku podzielności liczb przez 100? Zasada jest podobna jak przy podzielności liczb przez 10, z tą różnicą, że nie jedna, a dwie ostatnie cyfry muszą być zerami. Zapamiętaj. Liczba dzieli się przez 100, jeżeli jej dwie ostatnie cyfry to zera. Kilka przykładów. Liczba 200. Jeśli chcemy sprawdzić, czy dana liczba jest podzielna przez 100, wystarczy, że spojrzymy na dwie ostatnie cyfry. Czy obie są zerami? Tak, więc odpowiedź jest prosta. Liczba 200 jest podzielna przez 100. I na zakończenie liczba 85 400. Dwie ostatnie cyfry są zerami, więc liczba jest podzielna przez 100. I to tyle do zapamiętania, jeśli chodzi o cechy podzielności liczb przez 5, 10 i 100. Poćwicz z nami, rozwiązując zadania, każda, nawet naprawdę duża liczba nie będzie kryła przed tobą tajemnic. Powodzenia!